Słuchasz podcastu Instytutu Myśli Polskiej imienia Wojciecha Korfantego. W naszym podcaście mówimy o historii w sposób nieoczywisty, często odsłaniając mało znane fragmenty ważnych wydarzeń z dziejów Polski, Europy i świata. Gościem dzisiejszego odcinka podcastu będzie Damian Domżalski, historyk i religioznawca, regularnie występujący w Radiu Zawiercie, gdzie opowiada o tematach związanych z historią regionu, a temat dzisiejszego odcinka brzmi: Śląska szlachta, dziedzice trzech ziem. Serdecznie zapraszamy do wysłuchania podcastu.
Przenieśmy się na chwilę do nieco dawniejszych czasów. Do dni, kiedy było dużo więcej koronowanych głów niż dziś. I nie mam tu oczywiście na myśli imperatorów, cesarzy czy wielkich królów. Chodzi mi także o hrabiów czy baronów. Przecież było ich tak wielu, a nad ich herbami były korony. Dziś jednak nie mam zamiaru pochylać się nad każdą szlachtą czy pierwszym lepszym nazwiskiem, o nie. Dziś zajmiemy się szlachtą śląską, dziedzicami trzech ziem. Jakich ziem? Ziemi czeskiej, polskiej i niemieckiej. Czemu akurat tych? Ci, którzy orientują się w historii Śląska, na pewno już mnie poprawili, że te losy śląskiej szlachty związane są także ze znacznie szerszymi terenami i oczywiście mają rację. Powiemy sobie o tym za chwilę. Teraz jednak, przez wzgląd, że te trzy ziemie są nam najbliższe, chciałbym, abyśmy skupili się na najciekawszych, w mojej opinii, dziejach i największych rodach. W jaki sposób oni odcisnęli swoje piętno na śląskiej ziemi i odwrotnie, jak śląska ziemia odcisnęła się na nich, na ich dziejach, na ich następcach. Rok 1945 jest datą szczególną w historii świata, ale także przełomową w dziejach śląskiej arystokracji. Mowa bowiem o zakończeniu II wojny światowej. Na Górnym Śląsku można powiedzieć, że jest to symboliczny koniec szlachty.
Czy jednak do końca? Nie. Rody, te największe, znane są dziś na całym świecie. Ich dziedzictwo pozostało żywe i chociaż stracili wielkie majątki, posiadłości, to nic nie znaczy, bo honor pozostał. Dziedzictwo szlachty śląskiej korzenie ma iście europejskie. Sięga ziem francuskich, słowackich, węgierskich, a nawet szkockich oraz oczywiście wspomnianych przez nas czeskiej, polskiej i niemieckiej. I na tych się skupimy. Od czego by tu jednak zacząć? Zacznijmy od niego. Stanisław I, biskup ołomuniecki od 1496 roku. Stanisław Turzon pochodził z wielkiego węgierskiego rodu, ale biskupem był wszakże ołomunieckim, a zatem czeskim. Zaś jego brat Jan V Turzo również był biskupem, jednym z trzech w swoim pokoleniu, biskupem Wrocławia, a zatem stolicy Dolnego Śląska. Już mamy przykład pięknej mozaiki. Węgierski ród, który na Śląsku zdobywa największe godności i tutaj kwitnie. Ale co ciekawe, Jan Turzo podpisywał się tak. Johannes Turzo, Episcopus Vratislavensis, Polonus. Czyż to nie ciekawe? Przecież Węgier, który piastuje wielką godność na Śląsku, a podpisuje się Polak. Właśnie to jest magiczne. I ta magia trwa na Śląsku do dziś, że przenikają się te wpływy, te kultury, te korzenie mieszają się i dzięki temu Śląsk ma tak szczególną wartość. Już od średniowiecza ją miał. Wartość polegającą na wymianie kulturowej, na powiązaniu ze sobą dorobku dziedzictwa wielu ziem. I w tych szczególnych postaciach wielkich arystokratów śląskich znajdziemy też dalej wspaniałe tego przykłady. Idźmy dalej, jeszcze pod rękę z naszym Janem. Korespondował on z samym Lutrem, Melanchtonem czy Erazmem z Rotterdamu, najświetlejszymi umysłami swoich czasów. Czasów przełomu średniowiecza i renesansu. Ale nie tylko ta kulturowa część była ważna. Pamiętajmy, Jan Turzo był biskupem Wrocławia, a pisał po przyjacielsku z Lutrem.
Do tego jeszcze przejdziemy. Ale to też znak tej ziemi, znak ziemi śląskiej, pewnego rodzaju zgoda między katolikami i ewangelikami. I nie tylko nimi. To naprawdę niezwykłe miejsce. Ale nie był to jedyny przedstawiciel wielkiego rodu Turzonów. Przejdźmy dalej. Aleksy I Turzo. Od księcia cieszyńskiego nabywa dobra pszczyńskie, na których sam się nie pojawił, ale to właśnie z Turzonami ziemia pszczyńska jest od początku bardzo związana. Dobra pszczyńskie, które przejął, to Mysłowice, Roździeń, Bogucice, Załęże, Brzezinka, Szopienice, a to tylko część z nich. I potem sprzedaje je w 1536 Stanisławowi Salomonowi. Tak powstaje początek państwa mysłowickiego. Czy tylko Turzonowie i Salomonowie mieli coś do powiedzenia na tych ziemiach? Oczywiście, że nie. Ale Salomonowie nie byli Węgrami. Pochodzili z Krakowa. To kolejny przykład kontrastu, połączenia tego, co śląskie czy niemieckie, z tym, co polskie. Po raz kolejny na przykładzie szlachty widzimy, że Śląsk jest ziemią spotkania. Ale dzieje toczą się dalej, prawda? Wróćmy jeszcze do zacnej stolicy biskupiej nad Odrą. 1548 rok. Baltazar Promnic, biskup Wrocławia, tworzy państwo stanowe pszczyńskie. Już jako osobny byt. Skupia majątek na Dolnym Śląsku, ale także poza nim. W Polsce i na Górnym Śląsku. Promnicowie to kolejny przykład wielkiego rodu, który zdobywa niesamowite uznanie właśnie na ziemi śląskiej. Ale 1548 rok, już niedaleko potop. I dzieje się coraz ciekawiej na arenie dziejów europejskiej. Jeden z Promniców, Erdman I, ma dużo wspólnego chociażby z naszym krajem, bowiem pozwala Janowi Kazimierzowi, polskiemu królowi, schronić się u niego, kiedy ten ucieka przed Szwedami na Śląsk.
Ale to nie jedyny przykład, kiedy szlachta niemiecka, szlachta śląska pomaga Polsce, bowiem jest jeszcze jeden wielki ród. Ród Hatzfeldów, którzy do dzisiaj jeszcze w Niemczech są słynni i zastanawiamy się czasem, dlaczego tak mało o nich wiadomo, bowiem Melchior von Hatzfeld był jednym z dowódców wojskowych Habsburgów i pomaga w 1657 roku w walkach o Kraków na czele 16 tysięcy rycerstwa. Pomaga Polakom, a mało o nim wiadomo. Mało wiadomo także o jego wielkich następcach, którzy we Wrocławiu, w Żmigrodzie dochodzą do wielkich godności i zaszczytów. Ciekawe, dlaczego tak się stało, że akurat tak wielki ród nieco zbladł w pomrokach historii. Cóż, idźmy dalej. W sumie Promnicowie mają dosyć dobre relacje z naszymi władcami. Na przykład Henryk Walezy ucieka przez ziemię Promniców z Polski w dość haniebny sposób. Natomiast w 1605 roku w Pszczynie, która, jak wspomnieliśmy wcześniej, do Promniców należała, rezyduje Konstancja Habsburżanka, która zmierza właśnie na ślub z Zygmuntem III Wazą. Natomiast w 1683 roku hrabia Baltazar Erdmann Promnitz prosi oficjalnie naszego króla Jana III Sobieskiego, aby podczas odsieczy, którą niesie dla Wiednia, ominął Pszczynę. Dlatego ostatni pobyt był w Tarnowskich Górach. Stamtąd dopiero nasza husaria ruszyła na Wiedeń. Dlaczego o to poprosił? Ponieważ po wojnie trzydziestoletniej miejscowi mieli bardzo złe wspomnienia z dużą ilością wojsk na ich terenie. Oczywiście nasz król się zgodził. W 1642 roku w Prusach w rękach Promniców znalazły się węgiel kamienny w Katowicach. Zaczynamy już powoli przechodzić do tej historii węgla. Jan Erdmann buduje pałacyk myśliwski na Paprocanach. A więc szlachta docenia tę ziemię. Szlachta, owszem, będzie czerpała z niej korzyści, ale daje coś w zamian. Powstają kopalnie, powstają huty, powstają przedsiębiorstwa, ale powstaje też miejsce dla ludzi, powstaje też przestrzeń do życia, powstaje społeczność oparta na pracy, na szacunku dla wytworów własnych rąk, żywa do dziś w kulturze śląskiej.
I to jest piękne. W jaki sposób ten etos pracy też dzięki szlachcie śląskiej mógł się tutaj na tych ziemiach rozwinąć. Między innymi to właśnie tym herbowym przedstawicielom społeczności zawdzięczamy taki stan rzeczy. Ale idźmy dalej, szukajmy tych związków z Polską może jeszcze troszeczkę. Na przykład rodzina Mieroszewskich, wielcy ordynaci górnośląscy, również mają coś wspólnego z naszym krajem. Część z nich to wielcy polscy patrioci. Na przykład Felicjan V ordynat Mieroszewski. On utrzymuje kontakty poprawne z Augustem III oraz z naszym ostatnim królem Stanisławem Poniatowskim. Stanisław VI ordynat natomiast jest polskim patriotą, który wręcz wspiera Konstytucję 3 maja i Sejm Wielki. Aleksander, ten znany raczej jako Wielki Utracjusz, jego syn, był strzelcem konnym, kapitanem w wojsku Księstwa Warszawskiego. Któż by się spodziewał? O tym się w szkole nie mówi, a to całkiem ciekawe informacje, prawda? Jest ich oczywiście znacznie, znacznie więcej. I w tym momencie możemy sobie zadać pytanie, co się stało? Dlaczego tych wielkich już nie ma? Czasem pojawiali się znienacka. Na przykład wielki lud Tyle Winkler. Przecież nie są starym średniowiecznym rodem jak Hochbergowie, a przecież Ślązacy tyle im zawdzięczają. Zarówno ewangelicy, jak i katolicy. Ci, którzy zbudowali wielką fortunę, dziedzice pałacu w Mosznej. Czy ród Kramsta, który pochodził z Czech i zaczynali jako piwowarowie, ale przecież swoje dobra, swój sukces właśnie odbyli na Górnym Śląsku. Czy kiedy powiemy sobie o dolnośląskim rodzie żydowskim, co jeszcze ciekawsze, Pringsheimach. Oni byli baronami niemieckimi, wielkimi potentatami, a swoje kopalnie mieli nie tylko na Dolnym Śląsku, nie tylko na Górnym, ale nawet w Zawierciu. Już poza Śląskiem, na ziemiach czysto polskich. To tylko taka mała próbka, mały wycinek historii tych wielkich śląskich rodów, tych wielkich śląskich arystokratów, a nawet i mniejszych. Jest bez liku. Tych historii jest tak wiele, że nie sposób zmieścić się w kilkunastu minutach. Opowiedzieliśmy tutaj tylko drobny fragment tego wszystkiego.
Taką krótką zajawkę, która być może skłoni do większych poszukiwań, do szukania, jak głęboko sięgają te korzenie i jak słodkie wydają owoce te drzewa historii. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Jeśli spodobał Ci się ten odcinek podcastu, subskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Odwiedź także naszą stronę internetową www.instytutkorfantego.pl oraz nasz profil na Facebooku. Do usłyszenia.